Idziemy do Pohang, idziemy właśnie na wóz i zaraz będziemy jechać. O nie, pada deszcz! <grystanie> idziemy najpierw do kawiarni, żeby się nacieszyć widokiem morskim, ale jest tutaj bardzo ciepło, w Saulu jest o wiele zimniej, a tutaj jest cieplutko. To jest tak ciepło, że jest bardzo przyjemnie. <grystanie> Jesteśmy w kawiarni i tak wygląda widok. Tu akurat siedzą ludzie, ale może nam się uda później złapać miejsce właśnie bliżej do widoczku. Na razie jesteśmy tutaj. Właśnie przyjechaliśmy nad samo, samo morze. Zobaczymy zaraz taką ścieżkę specjalną, właśnie, która została stworzona, żeby móc się nacieszać e, widokiem morza. Więc zaraz tam zaczniemy naszą wycieczkę, nasz spacer nad morzem. Zaczynamy! Spacer nad morzem. O, ta ścieżka jest jakby nad ziemią wykonana, no bo wiadomo, żeby nas tu nie zalało. My Mewy mają swoją imprezkę tutaj. Też się pokazuję dopóć na to, że tu jestem. Ale strasznie bije wiatr, więc jej włosy zawiewam trochę, ale nie ma. Hej <noise> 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 Wracamy już z naszej wycieczki obok morza. Wybieramy się teraz do słynnej dłoni w Pohang, którą no może nawet kojarzą osoby, które nie znają tak pohanga, widziały właśnie samą tą dłoń, więc no, kończymy naszą wycieczkę jedziemy dalej!

Chciałem okay. pochodzić tutaj po kamieniach na wybrzeżu. Co ona robi? Nie wiem. Może znajdziemy jakieś kraby. Wow. It looks so fun. Rosną tu takie kępki trawy. Wracamy już, ale zaraz może spróbujemy jakiegoś seafoodu. A co to jest? squid? jest Kupujemy taki suszony placek z ryb. Zaraz zobaczymy. Aha! Ten suszony placek się tutaj e, go się smaży tak jakby. Nie smaży tylko opala, ale ciekawe. Nie widziałam czegoś takiego jeszcze. Teraz spróbuję. Jem teraz. Jest bardzo dobra. Ah! Idziemy teraz do miejsca, gdzie można zobaczyć różne japońskie budynki, więc teraz się przyjrzymy tej, jak wygląda architektura japońska. Jest to też bardzo popularne miejsce w Kohan, więc jestem bardzo ciekawa. co puszczają z ogłośników. Country road. Take me home. Prawie jesteśmy przy kolejnym przystanku, ale tutaj są łodzie rybackie. Też to dosyć fajnie wygląda, więc chciałam Wam pokazać. Wow! So many! Chodzimy. Te budynki japońskie są na górze, więc zaraz zobaczymy. Ale tutaj są też fajne krawy na budynkach. Okej, okay, z tego co przeczytałam to to jest wioska, która została wybudowana tutaj 100 lat temu przez Japończyków właśnie. Zaraz zobaczymy. zobaczymy. Tutaj bardzo ładny widok. Mamy tutaj znak Emergency Assembly Area tsunami dosyć się dziwiłam, bo w Korei raczej nie występują tsunami, ale widocznie tutaj jest taka możliwość, więc jest miejsce, gdzie można właśnie się bezpiecznie schować w trakcie tsunami. Aha. What is the origin? <laughs> Na zdjęciach można zobaczyć historię portu. Trochę się światło odbija. Lata 50., 60 i teraz. I tutaj też zdjęcia, właśnie z czasów japońskiej okupacji. Mapa po japońsku, jak wyglądał teren i teraz mniejszość. dużo krabów. Doszliśmy teraz do takiego punktu też na wzgórzu, gdzie właśnie jest opisana historia tego, jak wyglądała okupacja Japońska, to znaczy jak to wyglądało tutaj w Pohang. No i właśnie dla upamiętnienia tych, którzy bronili tego miasta, są właśnie tutaj wybudowane takie budynki w koreańskim stylu. Ale my teraz schodzimy i przejdziemy się uliczką. Która ma wyłącznie budynki japońskie. Mamy tutaj już jakieś japońskie smaczki. Mm. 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 Okej, okay. wiem już, że tutaj była kręcona jakaś drama, ale nie wiem jaka drama. Wszyscy <grystu> sobie robią zdjęcia przy stękach. Właśnie przyszliśmy zjeść. Jest tutaj bardzo dużo dań, które są tak naprawdę przystawkami. Mamy tutaj różne ryby, różne skorupiaki. Tu na przykład jest słodki ziemniak w miodzie. Tutaj mamy kukurydzę z serem. Pyszna ryba. Tutaj mamy nasze dania główne. w Miejsce są różne rodzaje ryb i ogólnie owoce morza. I właśnie nie jeść tego tak jakby na sucho, tylko wlewać taką zimną zupę, można powiedzieć, zimne, zimną esencję. Jemy teraz mój ulubiony deser!